Witajcie w krainie owoców. Zaczynajmy naukę. Jabłko, jabłko. Apple, apple. Banan, banan. Banana, banana. Truskawka, truskawka. Strawberry, strawberry. Pomarańcza, pomarańcza. Orange, orange. Winogrona, winogrona. Grapes, grapes. Cytryna, cytryna. Lemon, lemon.
Arbuz, arbuz.
Watermelon, watermelon. Gruszka, gruszka.
Pear, pear. Wiśnia, wiśnia. Cherry, cherry. Kiwi, kiwi.
Kiwi, kiwi. To już wszystkie owoce. Do zobaczenia w kolejnym filmie.